Autopromocja.
3, 2, 1. Ruszamy w kosmos! Na pikniku radiowej Jedynki możesz poczuć się jak astronauta i wejść na pokład stacji kosmicznej, ruszyć wirtualnym pojazdem w galaktyczny labirynt regałów Archiwum Polskiego Radia, odkrywać tajemnice wszechświata w zagadkowym pokoju, a po południu zejść na ziemię i zabawić się na potańcówce, a na finał dać się olśnić gwiazdom na koncercie. Ale kosmos! Lato z radiem i telewizją polską w Zakopanem. Już w najbliższą sobotę. Wstęp wolny.
Autopromocja.
Tu program Pierwszy Polskiego Radia, nadawany na falach długich o częstotliwości 225 kHz, na falach ultrakrótkich, lokalnie w technologii DAB+ oraz w internecie i przez urządzenia mobilne. 4 minuty temu minęła północ. Monika Gniewaszewska, zapraszam na aktualności Jedynki. Nie ma zagrożenia dla mieszkańców, a ogień jest pod kontrolą, relacjonuje strażak gaszący pożar stacji transformatorowej na warszawskiej Pradze. Pożar nie ma wpływu na dostawy prądu dla okolicznych mieszkańców, mówił w Polskim Radiu 24 rzecznik prasowy komendanta głównego Straży Pożarnej Karol Kieszkowski.
Jest to jeden z transformatorów, który uległ całkowitemu zapaleniu. Nie ma tutaj teraz zagrożenia już w tej chwili, że przerzuci się ten ogień na kolejne transformatory czy na budynki. Więc o tyle można powiedzieć, że sytuacja już jest opanowana, że pożar się nie rozprzestrzenia.
Na miejscu pracuje około 30 strażaków. W wyniku pożaru nikt nie ucierpiał. To już pewne. 6 sierpnia odbędzie się Zgromadzenie Narodowe, na którym marszałek Sejmu odbierze przysięgę od nowego prezydenta Karola Nawrockiego. Szymon Hołownia potwierdził wcześniejsze zapowiedzi, potępił przy tym pojawiające się w przestrzeni publicznej pomysły, by przejął kompetencje prezydenta i podpisał ważne dla koalicji ustawy.
Rozumiem, że niektórym z nas jest przykro, że wygrał nie ten kandydat. Wygrał kandydat nie ten, na którego głosowałem. Ale chcę jasno powiedzieć, że demokracja jest dla mnie ponad wszystko, jest świętością. Ciągłość instytucji państwowych i konstytucja to są świętości, których nie wolno naruszać.
We wtorek Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych przyjęła uchwałę o ważności wyborów prezydenckich.
Decyzja nie zapadła jednogłośnie. Trzech sędziów zgłosiło zdania odrębne, powołując się na orzeczenia międzynarodowych trybunałów. Skrócenie o 3 lata kadencji i przejście w stan spoczynku sędzi Trybunału Konstytucyjnego Krystyny Pawłowicz będzie miało wpływ na funkcjonowanie tej instytucji w kolejnych latach. Chodzi o szybszą utratę możliwości orzekania Trybunału w pełnym składzie.
Trybunał Konstytucyjny wraz z przejściem w stan spoczynku sędzi Krystyny Pawłowicz nie będzie mógł orzekać w najważniejszych dla funkcjonowania państwa sprawach. To dlatego, że obecnie zasiada w nim 11 sędziów, a w grudniu wraz z odejściem Pawłowicz nie będzie spełniony ustawowy próg dla uzyskania pełnego składu Trybunału wynoszącego właśnie 11 sędziów. Odejście kolejnego sędziego z wyboru poprzedniej władzy w trwającej kadencji spowoduje też, że we wrześniu 2026 roku możliwy będzie nowy wybór sędziowskiej większości w Sądzie Konstytucyjnym. Dokonać go będzie mogła dzisiejsza koalicja rządząca.
Możliwy scenariusz, natomiast czy on zostanie zrealizowany, zależy tak naprawdę od decyzji politycznej.
Skomentował szef Naczelnej Rady Adwokackiej Przemysław Rosati. Sędzia Krystyna Pawłowicz ma odejść w stan spoczynku 5 grudnia tego roku. Michał Fedusio, Polskie Radio.
To są aktualności Jedynki.
Prokuratura zajmie się tak zwanymi grupami chroniącymi granice. Prokuratura Okręgowa w Gorzowie Wielkopolskim przejęła od Straży Granicznej 2 postępowania dotyczące wydarzeń z udziałem samozwańczych patroli. Prokurator generalny Adam Bodnar poinformował w mediach społecznościowych, że sprawy dotyczą nieuprawnionego wykonywania czynności funkcjonariusza publicznego, a także znieważenia oraz nawoływania przez internet do ujawniania danych funkcjonariuszy Straży Granicznej. Gorzowska prokuratura informuje, że chodzi o niedzielne zdarzenie na terenie mostu granicznego w Słubicach oraz inne czyny związane z tym zajściem. Wicepremier i minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz zaapelował, by samozwańcze grupy rzekomo broniące granicy zaprzestały swoich działań. Nazwał je szkodliwymi i zachęcił osoby, które w nich działają, do wstąpienia w szeregi odpowiednich służb.
Jak ktoś chce być obrońcą polskich granic, to zapraszamy do Straży Granicznej, jest 1500 etatów. Jak chce ktoś służyć, zapraszamy do aktywnej rezerwy. Nie brakuje formacji, do których można przystąpić i autentycznie bronić polskich granic, a nie być zmanipulowanym w procesie politycznym.
W organizację samozwańczych obrońców granic włączyli się m.in. prawicowi działacze jak Robert Bąkiewicz, były szef Marszu Niepodległości. We wtorek rząd podjął decyzję o wprowadzeniu od 7 lipca, czyli od poniedziałku, tymczasowych kontroli na granicy z Niemcami i Litwą. W związku z upałem przerwy w pracy. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej chce zmian w prawie pracy, tak by w sytuacji, gdy temperatura przekroczy określoną wartość, Pracodawca był zobowiązany zwolnić pracownika od wykonywanego zajęcia. Resort pracuje nad regulacją dozwolonych temperatur maksymalnych w miejscu zatrudnienia, mówi szefowa resortu pracy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk.
Złożyliśmy jako Ministerstwo Pracy propozycję, aby wprowadzić maksymalną dopuszczalną temperaturę na poziomie 35 stopni Celsjusza w pomieszczeniach i 32 stopni Celsjusza w przypadku ciężkich prac wykonywanych na zewnątrz. Po przekroczeniu tych temperatur praca powinna być wstrzymana. To jest nasza ministerialna propozycja. W tej chwili projekt odpowiedniego rozporządzenia znajduje się w uzgodnieniach.
Według nowych przepisów po osiągnięciu w miejscu pracy maksymalnej temperatury pracownik będzie mógł przerwać wykonywaną czynność i schłodzić się w cieniu lub odpocząć. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia. W nocy pogodnie, choć przelotnie popadać może na krańcach północno-zachodnich, bo tutaj będzie chmur najwięcej. Temperatura od 14 stopni na krańcach wschodnich, około 17 w centrum, do 19 na zachodzie kraju.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jedynka.
Dziś 3 lipca to 184 dzień roku. Słońce w znaku Raka wzejdzie o godzinie 4:20, zajdzie o 21:00. Dzień będzie więc trwał 16 godzin i 40 minut. Imieniny obchodzą Anatol, Jacek, Leon, Leona, Longin, Longina, Radomir i Tomasz. W 1883 roku urodził się Franz Kafka, austriacki pisarz żydowskiego pochodzenia. Wywarł ogromny wpływ na literaturę XX wieku. Wielu badaczy i teoretyków uważa go za prekursora egzystencjalizmu. W 1928 roku w Londynie przeprowadzono pierwszą transmisję telewizyjną w kolorze. W 1962 roku urodził się Tom Cruise, amerykański aktor i producent filmowy. Za początek wielkiej kariery aktora uważa się nominowaną do Złotego Globu rolę w filmie Ryzykowny interes z 1983 roku. W 1971 roku zmarł Jim Morrison, muzyk i poeta, wokalista słynnej grupy The Doors. 3 lipca to też Dzień Cioci i Wujka.